To jest podcast Z soją wśród praktyków, czyli merytoryczne rozmowy o agrotechnice soi, w których rolnicy dzielą się praktycznymi wskazówkami, jak uprawiać soję z sukcesem. Cykl podcastów Z soją wśród praktyków sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych. Rozmowę prowadzi Joanna Panek.
Pani Emilio, dlaczego warto uprawiać soję?
Soja ma naprawdę wiele zalet. Taką łatwością, jeśli chodzi o uprawę soi, jest zakres właśnie odmian. Jest to, że przez ostatnich kilka lat ilość odmian dostępnych dla rolnika zwiększa się cały czas dynamicznie i każdy tak naprawdę rolnik, który chce uprawiać soję w Polsce, we wszystkich rejonach naszego kraju, może z tej puli dostępnych odmian z różnych hodowli wybrać taką, która będzie szczególnie przydatna w jego gospodarstwie. Natomiast na pewno warto zwrócić uwagę na soję z innych również względów, tak ekonomicznych, jak bardzo cennego płodozmianu i struktury gleby, jaką po sobie zostawia.
Dlaczego warto uprawiać soję? Przede wszystkim wynik ekonomiczny, ale ten wynik ekonomiczny musi być właśnie, będzie wtedy uzyskany, jeśli zachowamy te wszystkie kroki, które są bardzo ważne i żadnego nie pominiemy. Każde pominięcie jednego z tych kluczowych warunków do spełnienia, żeby uzyskać bardzo dobry plon, powoduje jego obniżkę. I przy dzisiejszych realiach no już coraz bardziej zawęża nam się ta grupa tych roślin, na których możemy uzyskać jakiś zysk. A soja ma jeszcze ten jeden fajny aspekt, że na tej soi najmniej możemy stracić. Rośliny, które chcemy uprawiać, dosyć duże koszty wnosimy w początkowe tam zasiewy i te wszystkie związane z tym rzeczy, a w soi możemy w sumie najmniej stracić. To jest moja taka opinia, jeśli chodzi o soję.
Myślę, że warto uprawiać soję z tego względu, że soja nie ma jakoś specjalnie wygórowanych potrzeb na składniki pokarmowe. Również soja wybierana jest przez wielu rolników z tego względu, że nawożenie, które stosowane jest przy uprawie soi, nie jest jakoś strasznie kosztowne. Wielu rolników schodzi z bardziej kosztownych upraw właśnie na rzecz uprawy soi.
Soję warto uprawiać przede wszystkim dla korzyści. Korzyści finansowych, jakie przynosi uprawa tej rośliny, bo jak już wcześniej wspomnieliśmy, Soja nie wymaga stosowania tylu zabiegów ochrony roślin, nie wymaga ochrony przed szkodnikiem, bo na razie nie obserwuje się czegoś takiego w plantacji. Nowatorsko weszliśmy w skup soi, ponieważ tutaj tak w ogóle to tak naprawdę w naszym regionie soja nie uprawiała się ze względu na to, że nie było jej gdzie sprzedać. Rolnicy nie mieli gdzie tego odstawić. Zapytania dla naszej firmy, a firma rozwija się z roku na rok, jest dużą firmą skupową, pojawiały się od wielu lat. Ja też się bałam, my też baliśmy się podjąć tego ryzyka, bo nie znaliśmy rośliny, nie znaliśmy uprawy, nie znaliśmy tematu. My ją kupujemy, my ją magazynujemy, my ją później odstawiamy w odpowiednim momencie, oczekując tej ceny właśnie, bo wiadomo, dzisiaj cena jest ceną rynkową, która się zmienia, więc sobie szukamy tej ceny dla nas najkorzystniejszej i możemy ją sprzedać. No i uważam, że warto. I mówię, my podeszliśmy do tego tematu nowatorsko i widzimy, co się dzieje od tych czterech, może no tak gdzieś 4-5 lat wstecz, jak zwiększył się zakres uprawy soi w polach. Ponieważ mówię, podstawowym hamulcem było to, że nie było jej gdzie sprzedać. Bo nawet jeśli urosło 2 tony, to już z tymi 2 tonami z hektara, bo takie były próby. Więc ludzie siali, później gdzieś tam próbowali na jakichś giełdach to sprzedawać, na jakichś targowiskach, co to z sensem się mija, no bo to nie, tu się nie zarobi. Natomiast mówię, zbierając, wywożąc i otrzymując za to pieniądze w określonym czasie, jest to i interes dla rolnika.
Soja też jest bardzo korzystna ze względu, tak jak już tu wspominaliśmy, nie potrzebuje bardzo dużo nawozu przed zasiew. Uprawa jest bardzo prosta, mało środków tych ochrony roślin się używa. No i ten zbiór jest bardzo fajny z tego względu, że odbywa się już po żniwach zbożowych, w takiej jakby troszkę luce pomiędzy żniwami zbożowymi a kukurydzianymi. Wtedy po prostu <clears throat> okres używania tego kombajnu to nie są tylko żniwa zbożowe i kukurydziane, tylko ten kombajn już jest użytkowany od żniw zbożowych aż do końca kukurydzy, czyli praktycznie pół roku.
Tak, kombajn zarabia pół roku w roku, także mówię. Plus no i to i jeszcze to, o czym wspominaliśmy już, że mówię.
Że to jest bardzo dobre stanowisko pod inne uprawy, <clears throat> typu pszenica. Mówię, ze względu, gdyż kukurydza późno schodzi z pola, tam październik, listopad, niekiedy grudzień. Na przykład kosząc soję we wrześniu, jesteśmy w stanie naprawdę posiać pszenicę i mieć bardzo fajne efekty z niej na kolejny rok.
Także naprawdę soja jest uprawą godną polecenia. I to i dla rolnika, i dla punktu skupu. Naprawdę, tylko trzeba się w to, trzeba się tego nauczyć.
Panie Krystianie, dlaczego warto uprawiać soję?
Z przytoczonych tutaj argumentów przez Państwa Barcz ja się z wszystkimi zgodzę, bo też jestem rolnikiem. Natomiast tak światopoglądowo dla mnie soja jest również rośliną, która żywi świat.
I to jest no, bez kozery i nie jest to żaden banał, bo to jest czwarty gatunek, który żywi świat po kukurydzy, pszenicy i ryżu. I myślę, że w naszym kraju też musimy się otworzyć w końcu na to, że możemy tę roślinę bardzo wysokiej jakości również u nas uprawiać w bardzo dobrej jakości. I to jest takie moje wewnętrzne przekonanie mnie jako Krystiana Ambroziaka. Natomiast cieszę się również, że mogłem zawodowo rozwinąć się przy przetwórstwie soi z tego względu, że wiem, jakie ona niesie ze sobą dobrodziejstwo, jeżeli chodzi o aspekt żywienia zarówno zwierząt, jak i ludzi. Ponieważ no, soja swym składem aminokwasowym ona dorównuje takiemu ideałowi, do którego porównujemy białko jaja kurzego. Więc jeżeli jesteśmy w stanie na własnych polach wyhodować idealne białko i ono może być zastosowane wszelako, zarówno w żywieniu zwierząt, jak i ludzi, no to mamy właściwie rozwiązanie na problem taki globalny, ale tak naprawdę nasz lokalny, tak? Czyli dostępności białka paszowego, którego nie importujemy z zewnątrz, a mamy je po prostu u nas w domu.
Powiem z własnego doświadczenia, soję zacząłem uprawiać około 10 lat wcześniej. Początki były trudne, no bo to była nowa roślina, nie wiedziałem, jak się za to zabrać. Z czasem nabierałem coraz więcej doświadczenia. Na ten moment mogę powiedzieć, że soja jest to dla mnie bardzo dobrą rośliną, ponieważ zostawia bardzo fajne stanowisko po soi. Jeżeli wiemy, jak je uprawiać, to daje fajne dochody. Poza tym jest możliwość poćwiczenia, popróbowania różnych metod uprawy i to jest jak gdyby podstawowa rzecz. Poza tym bardzo ładnie wygląda na polu.
Oczywiście oprócz względów finansowych, opłacalności, oprócz zalet, które soja wytwarza nam na stanowisku, są również inne względy, dlaczego warto ją uprawiać. Między innymi dlatego, że soja nie ma wygórowanych wymagań co do sprzętów, które potrzebujemy przy jej uprawie. Tak naprawdę gospodarstwa, które uprawiają standardowo pszenicę czy rzepak, również z powodzeniem mogą uprawiać soję. W uprawie soi możemy zmniejszyć nawożenie, szczególnie nawożenie azotowe, praktycznie ograniczyć do minimum, z tego względu, że stosujemy szczepionki bakteryjne, które zawierają bakterie, w wyniku których zawiązywane są brodawki na korzeniach, a które finalnie odpowiadają za asymilację azotu i zaopatrywanie rośliny w ten pierwiastek, ale jak również które pozostawiają troszeczkę tego azotu dla roślin następczych. Więc myślę, że taką ważną, fajną cechą Kwestią, dlaczego warto uprawiać soję, jest właśnie to, że możemy zminimalizować nawożenie stosowane w tej uprawie.
Soja zostawia bardzo dobre stanowisko po sobie. Jest przełamaniem monokultury zbożowej i zostawia dużo azotu w glebie. Wbrew pozorom soja potrzebuje bardzo dużo azotu, bo na tonę soi łącznie ze słomą potrzeba od 70 do 100 kg azotu na wytworzenie tej masy. Przede wszystkim zapewnia się białko własnej produkcji bez GMO. Tak jak w moim przypadku zapewniam to białko dla trzody chlewnej.
A nasze dążenie powinno być jedno. 2 miliony ton sprowadzanej śruty to powinien wykorzystać nasz rynek, żeby w kraju zostały pieniążki. Ekonomia i zarazem korzyści dla rośliny następczej po soi. Na ogół jest to pszenica ozima, gdzie podwójnie zyskujemy, bo pszenicę już wtedy siejemy bez orkowo, tylko na zasadzie uproszczonej. System korzeniowy soi, który jeżeli ma dobre warunki uprawowe, to dochodzi do 1,5 metra, w związku z tym zostawia już superstrukturę dla pszenicy, gdzie system korzeniowy po takim przedplonie sojowym jest zdecydowanie lepszy i tym sposobem mamy lepsze zabezpieczenie plonu w warunkach suszy.
Wiemy już, co skłoniło naszych gości do podjęcia uprawy soi. A jaki będzie Twój powód? Jeśli zastanawiasz się nad uprawą soi lub poszukujesz praktycznych wskazówek, jak dopracować agrotechnikę, zostań z nami. W kolejnych odcinkach podpowiemy, jak zrobić to z sukcesem. Dziękuję za wysłuchanie pierwszego odcinka Z soją wśród praktyków. Do usłyszenia w kolejnym.